Dobry. Witam was w odcinku w grze w ogóle Jeff the Killer Origins. Przepraszam, że tak klatki mi spadają, jak widzicie, ale nie wiem, co się dzieje z tą grą. Ona jest po prostu po, pobrana z Google Chrome. Po prostu z Google'a jest pobrana, więc dlatego może tak. E, dzisiaj gramy sobie w Jeff Origins i, i teraz e, częściej teraz odcinki będą się pojawiały na kompie. E, tak. I dawno mnie nie było na tym kanale, więc możemy zaczynać. To jest w ogóle taki horrorek. Tylko sprawdzę, czy mi się na pewno nagrywa. Tak, nagrywa mi się. Dobra. I co, możemy w sumie iść. E, nie wiem, co mam tu ro... <laughs> Okej. Miły start. O, cholipka. Nie wiem, nie wiem, czy on się ru... O, dobry. Nie wiem, czy on się rusza, czy nie. Co za babcia. Ja może, może sobie jeszcze podgłośnię te słuchawki. O, żeby... Nie wiem, czy tam się rusza, czy nie, ale jest w miejscu normalnie. Ja się boję, że... Ło! <laughs> Ty, czołgam się. E, pi e, ten... E, pierwszy... Ten... E, bo tu są cztery poziomy. I pierwszy poziom e, gram właśnie o, single player, a właśnie już drugi zagram z kolegą. Czyli będzie multiplayer, czyli... No, powiem tak, drugi jest straszny, jak widziałem. Nie wiem, co z tym zrobić. Ło! Aha, tu mamy zbierać jakieś babki, okej. Co tam było? O, on się chyba rusza. Do widzenia. A green barrel... Hmm. So... O, szafka. Czyli <coughs> on się rusza. O, dobry. Dobry. <laughs> Jak panu mija dzień? On się tep... On się rusza! O, dobry. Oj, nie! Widziałem jego rękę. Kolejna beczka. O, dobry.
Halu? O, co to? Kask. O, dwa kaski. Nie wiem, czy na nagraniu tak będzie widać, jak mi te klatki spadają. Jak widzicie, jak się chodzi. Bardzo, ale bardzo jest ciężkie sterowanie tą myszką i tak dalej, a najgorsze jest to, że w ustawieniach nic takiego nie ma. O, beczka. Że, żeby czułość zmienić. To jest najgorsze. Myślałem, że coś jest. O, dobry. Czy on... Nie, wolę nie sprawdzać może. He? To ja zrobiłem chyba kółko. Nie no, ta, szaf ta szafka chyba nie jest jakimś przypadkiem, nie? Nie wiem już sam. Nie, może da się ją otworzyć czy coś. Halu? O! O! O, nie mam latarki. Jak ja chodzę! Tum, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tu. Oczywiście e, je, jest też możliwość grania na pierwszoosobowej, ale e, nie wiem, pierwszoosobowa mi się źle gra. Dlatego gram na takiej kamerze. No jak zginę na tym poziomie, no to po prostu drugi będzie ten sam, tylko że multiplayer już. Ale multiplayer już jest łatwy, bo na przykład jak ja zginę, a mój kolega nie, to ja się respię zaraz koło niego. Więc... A tu na singlu jak zginę, no to już po grze. Ja nie wiem, czy... Ja się wracam, dobra. Gdzie jest ten Jeff the Killer? Ale wolałbym nie wiedzieć w sumie. Aż się muszę posmyrać po głowie. Ta muzyka mnie trochę przeraża. Bardzo mnie przeraża ta muzyka. Mam nadzieję, że na nagraniu będzie mnie słychać. Dobrze. O, kask. My, my widzieliśmy kaski, ale nie w takim tym miejscu. Czy... <laughs> Do widzenia! Jezu! O!
Panie! Panie, proszę litości. Jezu, jaki on ma ryj. Ty, on ma... Ała, ała! A, a, ale... Aż ma marmoladę na mnie... <laughs> Aż marmolada mi się wylała na ekran. Halo! Precz! Ale creepy jest tak jak... Ja pierdolę. Halo! No to nie przyjdziemy już. To już po grze. Czyli na pewno drugi odcinek już będzie z tego. Z, no z kolegą moim, z przyjacielem. Precz! O, ekwipunek. Ja się boję, że ja się odwrócę i on się do mnie zbliży. On się chyba zbliża dopiero kiedy ja, ja jestem od niego dalej. Teraz się zbliżył. Nie patrz się tak na mnie. Co ty chcicy na mnie masz? A jakbym przebiegnął przez niego? Nie, to by się nie udało chyba. O, ke keczupem się poplamił. Dobra. Jest! No. O. E, znaczy, o kurde, przepraszam. Co za muzyka? Pierdolę, <laughs> pierdzielę tą babkę. <laughs> Się za muzyką. Ślepy. Się trochę zesrałem tej muzyki. A! No i dupa, jeszcze mnie otoczyli. Ale ale poszło w gacie. O Jezu. O. Ja. Dobra. E, tutaj będziemy grać oczywiście multiplayer, ale e, na razie nie, e, nie mam z kim. Dlatego grałem na single player. E, będziemy grać to Forbidden, e, Return i D. Co nie? I versus mode może, ale nie wiem, bo versus mode jest taki po prostu, że ja jestem na przykład tą bestią, tym potworem i ja widzę mojego kolegi nick, więc bez sensu moim zdaniem. Cutscenki nie będziemy grać, bo to w ogóle nie jest w fabularnym, widzicie? To jest w ogóle inaczej. E, powiem tak, naprawdę się zesrałem bardzo. <laughs> Więc myślę, że skończymy już odcinek, ale następny będzie już e, multiplayer z moim przyjacielem. Więc e, trzymajcie się, cześć.